Różne wina, frykasy, sukna, bursztyny. Możecie sobie nawet zrobić własny pasek. Jezu, nie mogę oddychać. O, oliwki, to muszę kupić koniecznie. Ogólnie tu jest dużo takich przerażających eksponatów. Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Za mną jarmark dominikański i właśnie razem pójdziemy zobaczyć, co tam jest w tym roku, jak to wszystko wygląda. On zaczął się kilka dni temu i to jest, uwaga, 760. edycja. Historia tego jarmarku sięga bardzo daleko, bo aż do 1260 roku. No i z tego, co mi wiadomo, to na początku i przez kolejne lata do Gdańska spływały przeróżne statki, było ich po kilkaset właśnie w okolicy sierpnia. I można było tutaj kupić fantastyczne rzeczy z całego świata, i z Anglii, z Francji, z Hiszpanii, różne wina, frykasy, sukna, bursztyny. Teraz jak wygląda jarmark, zaraz zobaczymy. Sama jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko funkcjonuje podczas pandemii. Zaraz założę oczywiście maskę. Mam specjalnie nerkę, żeby mieć wolne ręce i móc przebierać. Pokażemy Wam jakieś najciekawsze rzeczy, które znajdziemy, ale wiecie co, chciałam Wam powiedzieć, że od paru lat dużo osób narzeka na to, że na jarmarku jest bardzo dużo chińszczyzny i takich rzeczy, które nie powinny tutaj być, bo to jest masówka, jest za mało rękodzieła, za mało właśnie takich frykasów z całego świata. Także zaraz sprawdzimy. Chodźcie. Zaczynamy od ulicy Grobla 4 i pierwsze, co widzę po lewej stronie, to polskie wina ekologiczne i na pewno jak będziemy wracać, to jakieś kupimy, bo w zeszłym roku również się skusiliśmy. Chałwy tureckie, uwielbiam. Hej, trafiliśmy do raju, tu jest jedzenie. O, i miód mi się skończył, a tu są miody. Idealnie. Mamy sery, o, słychać francuski. Bardzo się cieszę, że turyści jednak ruszyli do Gdańska, ale faktycznie słychać te różne języki u nas.
Ja już wiem, co ja będę chciał zjeść.
Bardzo fajna pracownia twórcza awokado. Tutaj są takie trójwymiarowe mapy i obok zapuzlowani. My mamy ich puzzle i to jest świetna zabawa. Puzzle z drewna. Akurat mamy puzzle z Gdańskiem. Tutaj kolejny artysta i obrazy, ale czaderskie okulary. O wow. Są i bursztynki. Bursztynek, bursztynek. Magnesy. Zegarki. Łyżeczki z grawerem. Można sobie zrobić. Tam jakieś ubrania. Dobra, idziemy dalej. Tu pyszne sery i wyroby wileńskie, o których mówiła mi Juleczka, do której chodzę na paznokcie. Podobno jest tutaj wybitna suszona wołowina i uwaga, solona słonina. W ogóle nigdy nic takiego nie jadłam.
No dobra, my wyszliśmy z grobli, czyli stamtąd skręciliśmy tutaj na ulicę Szeroką w lewo. No i tutaj mamy ciąg dalej różnych frykasów, wina hiszpańskie, dwa stoiska z jedzeniem hiszpańskim też widziałam. No i też są frykasy z innych krajów. I muszę wam coś powiedzieć. O, oliwki to muszę kupić koniecznie. Idę do kolejeczki. Kilku moich widzów już mi zadało pytanie, czy uważam, że przyjście na jarmark jest bezpieczne. Uważam, że tak. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę to my decydujemy o tym, gdzie będziemy spędzać nasz czas i czy mamy ochotę wziąć udział w takim wydarzeniu, czy nie mamy. No bo też parę osób mnie pytało o to, czy to dobrze, że on jest zorganizowany. Moim zdaniem tak. Tradycja jest podtrzymana, mnóstwo innych imprez się odbywa, siłownie są otwarte, restauracje też. Więc nie rozumiem, czemu nie miałoby być jarmarku. Szczególnie, że on jest naprawdę zupełnie inny niż w poprzednich latach. Jest dużo miejsc. Jezu, nie mogę oddychać. Wybaczcie, zdejmę maskę na chwilę. Normalnie nie mogę, jak dużo gadam i idę, to jest masakra dla mnie. W każdym razie jest bardzo przerzedzone to wszystko. Jest dużo mniej wystawców niż było. Tak naprawdę dużo osób chodzi bez masek. To jest ich indywidualna sprawa. Ja nikogo nie oceniam. Ja czasami noszę maskę, czasami jej nie noszę. Jak trzeba, to noszę, jak nie, to nie. Po prostu. Mi nic nie dolega, jestem zdrowa, nie jestem w grupie ryzyka, więc jakby zdrowy rozsądek tutaj, jak najbardziej. I wam też polecam zdroworozsądkowe podejście. Także odpowiadając na pytanie, czy jest to bezpieczne, moim zdaniem jest, bo to od nas zależy, czy będziemy zachowywać dystans od innych osób, czy będziemy właśnie mieć maskę. To jest nasza sprawa i nasz wybór. A to, czy inni mają, to też jest ich sprawa. Możemy trzymać się po prostu od nich z daleka, jeżeli komuś to przeszkadza, no nie? No, także słuchajcie, my skręciliśmy w taką uroczą uliczkę. To są tyły Świętego Ducha. Jak ona się dokładnie nazywa, Misiuniu? Ulica Bosmańska. I tutaj sobie tak spokojnie przechodzimy i skręcamy w kolejną uliczkę. I tutaj już widzę jakieś fajne rękodzieło. Torebeczki ze skóry. O, jakie cudne buciki. Piękne. Kubeczki. Ręcznie malowane. Za 4 dyszki. O, bardzo fajne są te świece z wosku pszczelego. One mają dość dużo właściwości zdrowotnych. Nie wiem, czy wiecie.
Przed chwilą mijaliśmy też stoisko z ogromnym wyborem różnych rzeźb, posążków z Afryki. Naprawdę pięknie wyglądały. Akurat nie nagrywałam, bo tam było bardzo dużo osób, więc wiecie, tak staram się jednak kontrolować to, jak nagrywam. Także jest naprawdę bardzo dużo rękodzieła, bardzo dużo. My generalnie dzisiaj podjęliśmy taką decyzję, że nie będziemy robić żadnych zakupów, tylko coś zjemy. Po prostu przyjechaliśmy sobie na jarmark na kolację. Możecie sobie nawet zrobić własny pasek. A tam są przyprawy i ja zawsze na jarmarku kupuję czubrycę. To jest przyprawa, którą ciężko kupić gdziekolwiek indziej. Właśnie w takich miejscach można ją dostać. Także polecam. Świetna do pomidorów. Nie wiem, czy wiecie, ale ja kocham anioły. Te są takie piękne. Nie no, jest mnóstwo cudnych rzeczy. O, moja kumpela ma taką kurtkę. A tutaj Place of Art się wystawia. To jest taki butik. Taki butik z rzeczami od projektantów. Bardzo fajny. Ja też prowadziłam kiedyś taki butik, tu niedaleko na Szerokiej. Nie wiem, czy wiecie, może kiedyś wam opowiem, jak macie ochotę. Wydaje mi się, że kiedyś już o tym mówiłam. Ale to było tak dawno, że dużo już nie pamiętam z tamtych czasów. Ale ogólnie super klimat jest na jarmarku. Naprawdę jest ekstra. Ale to też dlatego, że jesteśmy w środku tygodnia i wieczorkiem. Więc jeżeli będziecie w Trójmieście turystycznie i chcecie tak na spokojnie się tu przejść i zrobić zakupy, to polecam wam właśnie zrobić to w tygodniu, bo w weekendy tutaj, mimo też pandemii i ograniczeń, liczby osób tutaj wpuszczanych jest masakra. A wiem, bo moi znajomi byli w weekend, jak było otwarcie i mówili, że było naprawdę dużo ludzi. A dzisiaj jest super. Dobra, wróciliśmy na ulicę Szeroką. Stamtąd wam nagrywałam, jak mówiłam, że to jest Szeroka. I teraz idziemy w drugą stronę. I tutaj przepięknie pachnie jedzeniem. I właśnie będziemy zaraz konsumować. Mój mąż ma ochotę na komin. O, jest też kuchnia ukraińska. Ja bym chętnie coś spróbowała. Barszcz ukraiński. No ciekawe, moja koleżanka z Ukrainy mówiła, że barszcz ukraiński tak naprawdę nie jest z Ukrainy. Znaczy, jest u nich taka zupa jak barszcz, ale ona jest zupełnie inna niż ten nasz. Zobaczcie, jaka tu jest świetna strefa chilloutu. I DJ w altanie. Cudnie. Hitchcock. Wow. Piotr się skusił na komin i widzę, że wyborem posypki, jakby jego wybór jest zainspirowany napisem na bluzie, bo jest tak samo kolorowy. Także to jest węgierski przysmak, a ja jem nasze pyszne <laughs> zakopiańskie oscypy, będąc w Gdańsku. Ale chciałam wam powiedzieć, że odkąd byłam dzieckiem i przyjeżdżałam na jarmark, to jadłam oscypka z żurawiną, także to jest taka moja tradycja.
I've been dipping, I've been sliding, I've been cutting.
Up. Yes. Got my neighbors staring at me, they think something.
I przenieśliśmy się nad Motławę, czyli na Długie Pobrzeże. No i tutaj również mamy urocze straganiki, dużo biżuterii. Można tutaj kupić również różne minerały. I co tu jeszcze jest ciekawego, słuchajcie. Tutaj jakieś handmade'owe torby. No, jest w czym wybierać. Jak przyjedziecie na jarmark dominikański, musicie pamiętać o kilku ważnych aspektach. Po pierwsze, aby zabrać ze sobą gotówkę, ponieważ nie wszędzie można płacić kartą, plus będziecie mogli wspierać różnych artystów, tak jak ten przed chwilą, naprawdę świetnie grał. Druga rzecz jest taka, pamiętajcie, że w Gdańsku wprowadzili strefę parkowania przez 7 dni w tygodniu, więc trzeba płacić również w weekendy i również wieczorami. I kolejna rzecz, o której chciałam wam powiedzieć, pamiętajcie, żeby zabrać parasol, bo pogoda jest bardzo zmienna. Przed chwilą trochę <laughs> pokropiło deszczu i przestało padać, więc kontynuujemy. I tutaj cały czas po lewej stronie mijam kolejne urocze stragany. Bardzo mi się podobają te małe drewniane stragany. Za nami zielona brama i ulica Długa, a my przechodzimy przez most na Długie Ogrody. Czekajcie, bo to jest strasznie dużo ludzi na Długie Ogrody, bo tam są ci wszyscy... Tam są ci wszyscy ludzie, którzy mają antyki, starocie i różne fajne wynalazki. Także idziemy ich szukać. I mijamy tutaj szafarnię, wkraczając tym samym w kolejny rewir jarmarczny. I szukamy właśnie fajnych antyków, ale widzę, że już tutaj się zawijają, już tylko globusiki zostały. Są trójmiejskie antyki tak zwane. Winyle! Dużo winyli i stare płyty. Słuchajcie, niektóre stoiska już się zawijają, a dziwne, bo jest dopiero godzina 7:30. O, tu już mam zamknięte. Proszę, obrazy. Ej, pamiętasz, jak byliśmy na Flormarkcie w Berlinie ostatnio i też były te lampy. I nawet chciałaś taką kupić. Ekstra one są. To jest cena? Ej, spoko. A to mniejsze 490. Jezu, ja to muszę przyjechać bez Piotra i sobie pobuszować. Obczajcie ten wózek. Trochę mi się kojarzy z horrorami. Ogólnie tu jest dużo takich przerażających <laughs> eksponatów. Ale fajny ten konik. Jest taka figurka.
I obok kolejna przerażająca lala. Wow, ale ogólnie naprawdę klimat trochę jak na Flormarkcie tutaj się zrobił. Też jest jakieś jedzonko, o futraki. Ale futraki to nie jest klimat jarmarczny. My wolimy kuchnię świata, do nich wracamy. Czyli musimy przebić się przez tłumy. No, w tę stronę był tłum, także mamy z buta. No tak, to jest taki spacer na 12 minut. Zależy kto jak szybko chodzi i na ile rozpycha się łokciami w tłumie. To kolejny mój life hack, jak będziecie na jarmarku. Nie, żartuję, nie można się przepychać łokciami, trzeba zachować 2 metry odległości.
Cop another pendant with my last bet. How you got
Zmierzamy już w kierunku samochodu. Kupiliśmy sobie kilka wileńskich przysmaków na kolację w postaci wędlin i różnych ich wyrobów mięsnych oraz chleba. Także dzisiaj będzie kolacja po wileńsku. I następnym razem, jak tutaj przyjedziemy, na pewno kupimy oliwki, miody polskie, bo widziałam tutaj kilka fajnych stoisk. No i też pobuszujemy po antykach. Powiem Wam, że spędziłam tutaj bardzo miło czas. Bardzo mi się podoba jarmark w tym roku. Wygląda naprawdę bardzo światowo. Zobaczcie, jakie piękne są tutaj kolejne te stoiska. I to jest po prostu przemiło. Musicie tutaj przyjechać i spróbować różnych przysmaków, czy też właśnie kupić sobie jakąś fajną pamiątkę, niekoniecznie związaną z Gdańskiem. Jest jedna rzecz, której mi rokrocznie brakuje tutaj, ale ona jest związana może nie tyle z samym jarmarkiem, co bardziej z promocją naszego regionu. Jest to promowanie gdańskich smaków i gdańskiej kuchni. Jest kilka takich starych przepisów, które można by było fajnie we współczesnym świecie i w aktualnych czasach wypromować i zaserwować ludziom, opowiedzieć im naszą historię kulinarną w ten sposób. I właśnie widzicie, to jest taki mały, no taki wiecie, mała rzecz, której mi brakuje, no bo tak jak przyjeżdżają tutaj turyści, wiadomo, że teraz jest ich mniej, ale ogólnie rokrocznie jak są u nas turyści, to na pewno szukają smaków regionalnych. Pytają się nawet, zaczepiając nas na ulicy czy znajomych restauratorów, gdzie można zjeść prawdziwą polską kuchnię albo właśnie gdańską kuchnię. I tak jak mamy różne fajne restauracje, tak jeżeli chodzi o jarmark, to brakuje właśnie czegoś takiego, ale najpierw trzeba by to było wypromować, to nie jest takie proste, ja wiem o tym doskonale. Więc tak, jest to taki malutki aspekcik, mam nadzieję, że na przestrzeni lat to się zmieni. I tak jak właśnie podróżujemy w różne inne miejsca, ja uwielbiam tego typu stragany, bardzo lubię flormarkty, takie targi staroci, jarmarki, wszelkiego rodzaju kiermasze i jarmarki świąteczne, po prostu uwielbiam. No i właśnie jak jest się w innych krajach, to jest bardzo mocny nacisk na promocję kuchni regionalnej. Tutaj fantastyczne jest to, że możemy spróbować smaków z całego świata, bo naprawdę dużo było ciekawych wystawców i produktów, ale to jest taki mały smaczek, którego mi brakuje. Oczywiście można zjeść tutaj bigos i polskie dania, ale to zupełnie nie o to mi chodzi. No, mam nadzieję, że wy doskonale wiecie, o co mi chodzi. Jak będziecie na jarmarku, to koniecznie napiszcie na dole, co najbardziej wam się podobało i czy coś ciekawego sobie kupiliście. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Ramen and not pad thai. I gives no I need my bucks. I thought I told them that. They ain't helping.